Witajcie w sklepie Cisan. Dzisiaj pokażę Wam, jak zacisnąć system KAN-THERM. System nazywa się Push. Używamy do tego pierścieni. Jak na poprzednim filmie są to pierścienie bardzo podobne. Jednak system różni się średnicami. A więc w pierwszej kolejności ucinamy rurę tak, aby była ucięta równo. Ścianki w tym miejscu muszą być równe. Pierścień ma stożek i płaską powierzchnię. Zakładamy więc płaską powierzchnią w ten sposób. Następnie bierzemy nasz rozpierak, zakładamy głowicę rozpierającą. Robimy w tej chwili rurę 18 na 2,5. Zakładamy więc rozpierak służący do rury 18 na 2,5. Wkładamy w środek rury. Oczywiście w dwie osoby jest łatwiej. Rozpieramy, rura nam się poszerza. Mamy tutaj zgrubienie. W rurę wkładamy kształtkę w ten sposób. Tak samo, podobnie jak w systemie TC, nie dochodzi do brzegu. Jest tutaj 2 mm luzu. Tak jest dobrze. Dociągamy pierścień. Bierzemy maszynę prasującą i zakładamy końcówki o w ten sposób. Jedna czarna i jedna srebrna. Zakładamy na ząbek srebrną od strony pierścienia, a czarną od strony kształtki. Ma nam wpasować się w ząbek. W ten sposób. I naciągamy, prasujemy. Doszła nam do końca, to już jest koniec prasowania. Mamy złączkę zaciśniętą. Przy mosiężnych złączkach zasada jest troszeczkę inna, mianowicie do maszyny prasującej zakładamy dwie srebrne końcówki, ponieważ mosiężna złączka ma tutaj mniejszą przerwę i ona musi nam wpasować się w ząbek. Przy złączkach czarnych używamy czarnej końcówki, czarnego półksiężyca, a przy mosiężnych srebrnego. I to tyle. Zapraszam na zakupy. Pozdrawiam, Cisan.